Zapraszam teraz pana dyrektora Fundacji Razem Lepiej, Adama Grzybowskiego.
Witam serdecznie liczne grono, które przybyło na tą konferencję. Dla Janusza Korwina-Mikkego sprawy rodzinne, okołorozwodowe na pewno nie są mu obce i, i obojętne. W Polsce mamy cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt dzieci, które są pozbawione drugiego rodzica. W dziewięćdziesięciu trzech procentach przypadkach jest to brak ojca. Reprezentuję trzy miliony ojców w Polsce, którzy są pozbawieni prawa do wychowania własnych dzieci. W Polsce, w naszym kraju, system, który, który w tej chwili mamy, państwo polskie niszczy rodziny, nie jest, przede wszystkim nie wspiera, nie wspiera w trakcie, w trakcie rozwodów i nie, nie zwraca uwagi na dobro dzieci. Nie chcemy prawa do kontaktów czy egzekucji kontaktów. My chcemy na równych prawach wychowywać swoje dzieci. Jesteśmy takimi samymi rodzicami jak inni, przed separacją, czy, czy przed rozwodem, czy, czy jak i po rozwodzie, czy po separacji. Sprzeciwiamy się polskiej praktyce sądowniczej ograniczania praw rodzicielskim dobrym, normalnym rodzicom, tylko dlatego, że dochodzi do separacji bądź rozwodu. Będziemy domagać się wyciągania konsekwencji dla wszystkich urzędników państwowych dyskryminujących rodziców ze względu na płeć, czy to biegłych, czy innych, przez sprawdzanie historii wydawanych przez nich decyzji czy opinii. W krajach, w których wprowadzono opiekę naprzemienną, o które walczymy, przede wszystkim Stowarzyszenie Dzielny Tata kropka p l i Fundacja Razem Lepiej, w, kra- w krajach, w których wprowadzono, są to trzydzieści trzy stany U S A i większość krajów Unii Europejskiej, tylko Polska, Białoruś, Ukraina utrzym- utrzymuje matkę jako jedynego dysponenta kontaktów. A w krajach, w których wprowadzono tą opiekę, o trzydzieści pięć procent spadły rozwody. Polska jest krajem, w którym najłatwiej się rozwieść. W żadnym innym kraju nie może, nie można, nie może, e, e, przede wszystkim e, nie może wyglądać tak, jak wygląda u nas, e, że w ciągu jednego miesiąca na pierwszej sprawie rozwodowej dostaje się rozwód. Co ciekawe, w Norwegii prowadzona długofalowa profilaktyka rozwodu, rozpadu rodziny. Standardem jest, że młode pary otrzymują wsparcie psychologiczne już w czasie pierwszego roku po narodzinach każdego dziecka. W Polsce tego nie ma. W Malezji czy w innych krajach Unii Europejskiej, między innymi w Wielkiej Brytanii, wnioski, wnioski czy też które, się, które składają zazwyczaj kobiety do, do sądu o rozwód, są rozpatrywane dopiero po roku po ich, po ich otrzymaniu. Drodzy Państwo, przyjechałem tutaj, ponieważ wierzę, że zmiany, o które walczę i walczymy wszyscy, my wszyscy ojcowie, przede wszystkim trzy miliony ojców w Polsce, którzy są odizolowani od swoich dzieci, są możliwe. Wierzę, że dzięki człowiekowi, który wielokrotnie pokazywał, że nie boi się niczego i ma naprawdę jaja, pomoże milionom polskim rodzin, dlatego że będzie głoso- będę głosował na Janusza Korwina-Mikkego i namawiał do tego innych. Pan Janusz, jesteśmy z panem.